Witajcie serdecznie, Michał z tej strony, jak widzicie War Thunder. No i generalnie nie mam dla Was dobrych wiadomości, mam właściwie same złe wiadomości. Pierwszą złą wiadomością już jest ta, którą w tym momencie widać, jest to filmik nagrany z powtórki, czyli w tym momencie sobie oglądamy replaya. Żeby było śmieszniej, to ja tę bitwę, którą w tym momencie sobie obejrzymy na tym replayu, rozgrywałem dosłownie z 15 minut temu, czyli no 15 minut przed tym, nim nagrywam właśnie tę powtórkę, tak? A z czym to jest spowodowane tak naprawdę? Cóż, w pierwszej kolejności jest to powtórka z gry solo. Generalnie, jak pamiętacie, to miałem nagrywać wszystkie bitwy, które rozgrywam solo w czasie rzeczywistym i tak faktycznie było oczywiście, tak sobie bitwę nagrałem. Niestety mam od jakiegoś czasu bardzo duże problemy z samą grą. Problemy te spowodowane są tym, że gra w momencie, kiedy ja sobie nagrywam z niej film na żywo, mam nadzieję, że przy powtórce tak nie będzie, to mi się wywala. Dosłownie mi się wywala. Dnia dzisiejszego w ogóle miałem, kiedy grę sobie rano odpaliłem, problem tego typu, że miałem bardzo niski FPS. W tej chwili widać sobie 24, to ja miałem wtedy w samym garażu tych FPS-ów 15-12, co powodował fakt, że ja praktycznie nie byłem w stanie płynnie się po samym garażu, czy też no płycie lotniska poruszać. W momencie, kiedy sobie odpaliłem bitwę testową, było jeszcze gorzej i na domiar złego gra mi się po prostu w pewnej chwili całkowicie zawiesiła, ale to całkowicie w ten sposób, że nie dało się zrobić niczego innego, tylko po prostu zrestartować komputer. I tak się zacząłem zastanawiać, co było tego przyczyną. Czy to moja karta graficzna, czy coś ze sprzętem? No być może tak, jakby nie patrzeć. Wszedłem sobie w takim też układzie na główne forum gry i tam znalazłem tematy, w których bardzo dużo ludzi od jakichś 2-3 dni zaczęło narzekać na to, że mają problemy z siecią, przynajmniej według gry internet działa im dobrze, ale gra stwierdza, że połączenie jest wolne i jest lagowanko. Bardzo dużo ludzi właśnie narzeka na lagowanko spowodowane niskimi wartościami pinga i pakietami, które w dużych ilościach się gubią. I trzecia rzecz, bardzo dużo ludzi narzeka na fakt, że gra im się okazjonalnie wywala, zawiesza lub fryzuje po prostu. No u mnie generalnie już wszystkie z tych opcji się pojawiły, czyli o tutaj Katalinka jeszcze z góry tak powolutku nadlatuje, czyli gra mi się fryzowała, gra mi się wywalała, gra mi się zawieszała. I właśnie takie są historie. I generalnie następstwo tego jest takie, że kiedy sobie nagrałem już tę bitwę, byłem w 3/4, dosłownie tam było jeszcze pół centymetra tego śmiesznego znacznika na górze granatowego, który mówi, że już jesteśmy praktycznie przy końcu bitwy, to gra się nagle wywaliła. Cały plik, który nagrałem, poszedł ponownie do śmieci. Stwierdziłem, że trudno się mówi, nagram to chociaż z powtórki, bo bitwa jest całkiem nie najgorsza. Poza tym jest to bitwa Amerykanami, którą obiecałem w zeszłym tygodniu, więc stwierdziłem, że ją nagram chociaż w taki sposób. I przy okazji powiem wam, w jaki sposób ewentualnie zaradzić sobie ewentualnym freezom. I ten sposób, który okazał się, że u mnie nie działa.
Sposób polega na tym, że w pierwszej kolejności wezmę sobie Escape, czy ja tutaj wejdę w ustawienia? Uwaga, nie, to są ustawienia tylko sterowania. W każdym razie trzeba w launcherze włączyć opcję V-Sync, ona jest obok rozdzielczości. Powoduje to fakt, że ilość FPS-ów ogranicza Wam się do ilości, do tej prędkości odświeżania monitora. To jest pierwsza rzecz. No u mnie to akurat nic nie dało, jak widać. I druga rzecz jest taka, żeby sobie przy rozdzielczości ustawić opcję nie pełnego ekranu, tak, tylko ustawić sobie opcję nie full screena, tylko opcję, jak to się nazywało, graj na pełnym oknie. O, i to jest podobno porada, która sprawia, że gra się no, nie frizuje, nie laguje itd. itp. No u mnie to akurat nic nie dało. No dobrze, w takim też układzie już skupmy się na tej bitwie. Mam nadzieję, że to przynajmniej mi się w jakiś głupi sposób nie zlaguje i nie popsuje. Ja jeszcze będę kombinował tutaj z launcherem, żeby zmienić sposób renderowania, czy też instancingu. Zobaczymy w każdym razie, co wykombinuję. Co sobie widzimy na ekranie? Widzimy sobie Katalinkę z trzeciego poziomu. Stwierdziłem, że sobie ją wezmę na samym początku. Chwilę, ja może markery włączę. O, tutaj dokładnie. Widok z kokpitu, dokładnie. Stwierdziłem, że sobie wezmę Katalinkę. Nie głupi pomysł w każdym razie. Chcę sobie troszeczkę rozwinąć, tak? Bo ona taka bidna jest, te bomby 50-funtowe, czy tam 100-funtowe, 100-funtowe, tak. Dźwigam, to są bomby tak naprawdę ile? 40 parę kilogramów mają. Pierwsze moje podejścia polegały na tym, że chcę sobie zbombardować tutaj cele naziemne i te cele mi się naziemne pobombardować udało tak naprawdę, ale w liczbie no małej jeszcze, co nie zmienia faktu, że już jakieś tam próby były, tak? Przede wszystkim omijałem sobie czołgi, no bo bombami 100-funtowymi to ja w czołg średnie, tutaj czołgi średnie sobie akurat jeżdżą, to sobie mogę takim czołgom nafikać tak po prostu dosłownie. Dobra, przyspieszamy sobie, zrobiłem sobie <laughs> jeszcze jeden nalot. To tam byli przeciwnicy, stwierdziłem, że polecę sobie na prawą stronę mapy, gdzie tu jest dosyć sporo tych działek przeciwlotniczych. Przyspieszamy sobie prędkość powtórki, tak, dokładnie, żeby tutaj nie było zbędnego przedłużania. W momencie, kiedy sobie oczywiście grałem, to tak nie przedłużałem, no znaczy nie przewijałem, no bo się nie dało, tak. Kolejne działko tutaj jest, chyba póki co nic nie trafiłem, czy coś mi się wydawało, że trafiłem, ale co to było? Nie mam pojęcia, bunkier, nie bunkier. W każdym razie rozpoczynam sobie ostrzał kolejnych celów naziemnych, tak, elegancko. No całe, nawet udało mi się artylerię zestrzelić. Jedna artyleria, tu za chwilę chyba jeszcze pójdzie druga artyleria, czy nie poszła? No nie, na razie nic z tego nie wyszło. A jest dobrze, działo przeciwlotnicze, wow. No i za chwilę przekonacie się, co działo przeciwlotnicze potrafi zrobić z tym samolotem. Na razie sobie lecimy, twardo i cwaniacko, wow, ale jesteśmy super, mamy twardy, niezniszczony samolot. Szukamy sobie kolejnych celów naziemnych. Uwaga. Tu są czołgi, czy też działa, czy też jakieś pojazdy, <laughs> no i w tym momencie było po zawodach. Ale żeby było śmieszniej, to jeszcze lecąc, właściwie spadając, udało mi się zrzucić cały ładunek bomb i udało mi się strącić jeszcze jedno działo przeciwlotnicze, co właśnie w tym momencie widać w prawym dolnym rogu. Także epicka akcja się udała, bez skrzydła udało się coś jeszcze strącić. W każdym razie no jest to godne po prostu zapisania złotymi zgłoskami w historii gry War Thunder. Tak, żarty sobie oczywiście robię. Takie śmieszne działko mnie strąciło.
To przywaliło mi tak, że całe skrzydło od razu odleciało. No bywa w każdym razie. Dobra, bierzemy sobie kolejną maszynę. Kolejna maszyna, którą sobie wziąłem, była to maszyna, no proszę mi tu przyspieszyć, czy ja będę to działko teraz do końca świata oglądał? Nie, dobra. To jest Buffalo, Buffalo ten wyższopoziomowy, czyli zdaje się dwójeczka. Drugi level, dobrze mówię, czy trzeci? Drugi, chyba drugi, dobra, nieważne w każdym razie. Buffalo sobie troszeczkę, dodałem sobie troszeczkę modułów, w tym sensie, że nie jest to już taki goły i wesoły samolot, tylko są już jakieś osłony, jakieś pancerzyki, no w każdym razie coś troszeczkę już wykupiłem w tym samolocie. No i skupiłem się na celach, które widać tutaj. W pierwszej kolejności Japończyk stwierdziłem, Japończyk łatwy cel, w tym sensie, że papier, także liczyłem na to, że 4x12 tutaj zrobi z niego rzeźnię. No i zobaczmy, jak to wyglądało. Weźmy sobie może na przykład widok z kabiny pilota, tak dokładnie. Troszeczkę sobie zwolniłem, akcja filmowa, uwaga, uwaga, trochę przyspieszymy, okej, okej, zbliżamy się, no strzelaj, strzelaj, czemu ja Buffalo nie strzelam, co? A, bo ja tutaj miałem problem, dobra, uszkodzone skrzydło, no i udało się go zniszczyć, piękna akcja po prostu. Teraz ja proszę jakąś normalną kamerę, o dokładnie. No i przyspieszamy sobie, udało mi się go zniszczyć niewidzialnymi pociskami. Co ja za pociskami strzelałem, że tego nie było widać, nie mam pojęcia. Na pewno nie były to pociski smugowe, czy też te niewidzialne pociski, no ale już tam niech będzie w każdym razie. Kamerkę sobie zmienimy, tak, o i tutaj sobie zacząłem ganiać Hurricane'a. Dokładnie, no troszeczkę tutaj świruje gra, widać, że samolot sobie fruwa tak dziwnie. Hurricane, dobra, rozpoczynamy ostrzał. Czy ja go tutaj puknąłem? No troszeczkę go puknąłem, ale został zestrzelony przez bumeranga. Ja go w tym momencie tylko i wyłącznie zasystowałem. No co, jakby nie patrzeć, nie najgorsza opcja. Przyspieszamy sobie grę normalnie. No to sobie zrobiłem nawrót, stwierdziłem, kurczę, trochę za szybko się tu wszystko dzieje. Ja muszę się troszeczkę zastanowić, gdzie ja chcę tak naprawdę polecić, co ja chcę tutaj zrobić. Rozejrzałem się po polu bitwy i stwierdziłem, aha, tam są przeciwnicy, no to tam lecimy siać zniszczenie i zagrożenie. Dobra, lecimy sobie w prawo, nie, lecimy sobie jeszcze w prawo. Tutaj są sojusznicy, którzy potrzebowali ewidentnie pomocy. No stwierdziłem, że kurczę, czemu miałbym nie pomóc, tak? No to sobie gonimy. Cóż to była? To była czajka, zdaje się. Tak, to jest czajeczka, czajeczki już nie ma, no trudno się spodziewać, żeby ona przetrwała dłuższą walkę, kiedy kogoś ma na ogonie. Chyba że wymanewruje przeciwnika, to nie jest wcale takie trudne czajką, ale z drugiej strony jest to samolot delikatny. No chyba że latamy dwupłatami, ale to też zależy, na jaki się dwupłat trafi. Dobra, tutaj sobie ktoś próbował mnie sczołówkować. Na szczęście mnie w ogóle nie trafił. Tutaj będzie jeszcze jedna czołówka. Japończyk, dobra, Japończyka mi się udało uszkodzić i udało mi się go, oj, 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 i tutaj zostałem jeszcze zniszczony, strącony. Tu się działo wszystko, po prostu trzy czołówki na raz. W pierwszej czołówce nic, druga było zniszczenie, zdaje się, i w trzeciej zostałem strącony. No bywa w każdym razie. Tak to niestety wygląda, tak wyglądają przygody w War Thunderze. No i wziąłem sobie Hawka. Hawk trzeciopoziomowy. Stwierdziłem, że ja muszę poznać możliwości tego samolotu. Bardzo ciężko się nim skręca, jego tak zarzuca dziwnie przy zakrętach, ale z drugiej strony no chcę go po prostu poznać. Uparłem się, że ja spróbuję tym samolotem jakoś polatać i spróbuję coś ciekawego nim wykręcić. No zobaczymy, czy coś ciekawego mi tutaj wyszło. Z tego co kojarzę, a mam krótką bardzo pamięć, to chyba nic ciekawego nie wyszło, ale zobaczymy. W każdym razie rzuciłem się tutaj oczywiście pomóc sojusznikom. Cóż to tutaj latało?
Cóż to tutaj, to jakiś dwupłat był, tak, ale <laughs> nie byłem w stanie wykręcić na niego po prostu. Lecę sobie, fajnie jest i tu się zaczęło jazda po prostu, dokładnie, tam go sobie znalazłem. I się zgubiłem całkiem, gdzie ja jestem, a gdzie jest on. Ki 10-2 to jest pierwszy poziom, czy to jest rezerwa japońska, tak, dokładnie. Także taki dziesiątka po prostu mi zmyknęła z prędkością światła, nie byłem w stanie jej dogonić. A tutaj już czułem, że ona długo tutaj nie poleci, on dokładnie dużo jest po zawodach. To nie jest samolot niestety na drugie, trzecie tiery, kiedy ma kogoś na ogonie. On sobie potrafi podziałać przeciwnika, jasne, ale w momencie, kiedy sam kogoś goni. Tutaj się zastanawiam, komu pomóc. Po lewej Hurricane, po prawej Ishak był, zdaje się. Wziąłem w każdym razie Hurricane'a, który akurat strącił kogoś. Ten Hurricane mnie tutaj nie widział, także miałem swoje 5 sekund, żeby tutaj w jakiś sposób go zaskoczyć. Przyspieszymy troszeczkę, skupił się na celach naziemnych, na bunkrze, żeby było śmiesznie. To jest Speed, dobra, a nie Hurricane. No i Speeda ciśniemy. Uwaga, uwaga, czy trafiłem w sojusznika? Nie, wspaniałomyślnie tutaj stwierdziłem, że nie będę strzelał. Zresztą nie mogłem trafić w tego Speeda po prostu. Życie, tutaj mi ładnie wszedł na ogon, a tutaj wspaniały sojusznik stwierdził, kurde, nie mogę trafić, zramuję, zramuję, a i zramował. No i tak to właśnie działa mniej więcej. Dużo graczy niestety w ten sposób gra w War Thunderze. Znaczy, poniekąd, no, nie oszukujmy się, kurczę, jest to jakaś opcja w momencie, kiedy na przykład przegrywamy, tak? I jakiś samolot ląduje na naszym lotnisku, no to dobrą opcją mimo wszystko jest go zramować. W tym momencie mamy większą szansę na wygraną, tak? Ale z drugiej strony, no fajnie jest grać fair play. Mamy te działka w tych samolotach, karabinki, to korzystajmy z działek i z karabinków, a nie bawmy się w czołgi tak naprawdę. A tutaj sobie stwierdziłem, że działko przeciwlotnicze sobie puknę, bo tak, bo mnie wkurzyło, bo zaczęło sobie strzelać bezsensownie. Stwierdziłem, że jedno mnie strąciło, to możliwe, że to nawet było to samo, które mnie strąciło. I tutaj był fail z mojej strony. Jak widać była sobie czołówka z przeciwnikiem, ale zanim leciał sojusznik, stwierdziłem, że kurde, nie będę strzelał w tym momencie, bo wyjdzie z tego bida, mogę strącić sojusznika i wyjść na tym dużo gorzej niż mnie strąci ten Ishak. No niestety Ishak mnie strącił. Ten sojusznik, nie wiem, czy w końcu tego Ishaka rozwalił, czy nie, no ale niestety trzeba było podjąć decyzję. Ja podjąłem decyzję tak no połowicznie sensowną tak naprawdę. Tutaj jeszcze tak sobie latałem przez chwilę tym Hawkiem. Dobra, Ishaka nie ma na szczęście. Tym Hawkiem sobie chwilę latałem, żeby jeszcze Łaga postrzelać, który tam sobie leciał. Nie udało mi się go trafić, ale generalnie dało się jeszcze strzelać. Dobra, kolejny Buffalo. Stwierdziłem, że na dzisiaj dosyć Hawków. Wezmę sobie Buffalo, którego jeszcze w miarę się orientuję, jak się nim lata. No i rozpoczynamy sobie jazdę. W tym momencie kogoś my tutaj mamy? To był Speed też. Czy to jest Speed czy Hurricane? Uwaga, to jest Hurricane dla odmiany. Troszeczkę zwolnimy. Było jakieś trafienie? No, <laughs> kolego, kolego, naucz się celować w każdym razie. Mamy sobie Hurricane'a, jesteśmy mu na ogonie. Zwolniłem tutaj obroty silnika. Było trafienie, zdaje się. Czy da się tutaj dozumować w tym momencie? No nie bardzo. Szkoda. Kolejne pudło. Uwaga, troszeczkę w zwolnionym tempie. Matrix, <laughs> kolejne pudło, Boże, gdzie ja celuję? Jeszcze jedno pudło, za nisko celuję. Dobra, to stał tutaj. Trochę przyspieszymy. No i udało się trafić go w pilota, także wysnajpowałem mu tego pilota. Nie wiem, jak ja go trafiłem od tyłu. Musiało przez jakąś szparę dosłownie wlecieć między blachami. No i rozochocony tym małym zwycięstwem poleciałem na kolejnego przeciwnika. Tam była Catalina, zdaje się.
Tu są średnie czołgi, to wiedziałem, że nie ma sensu się bawić w średnie czołgi, ale tu było sporo celów naziemnych, które w tym momencie postanowiłem postrącać. Także lecimy sobie na artylerię, na działko numer 1, tu się ładuje jeszcze bezsensownie. No te powtórki są straszne w tej grze po prostu. Artyleria numer 1 została puknięta. Tu będzie artyleria numer 2, tak dokładnie. No, pukaj się tutaj, no, zniszczona. Udało mi się w każdym razie wyjść z tego obronną ręką. Rozpoczynamy sobie manewry uchyleniowe. Uwaga, uwaga, kolejna arta we mnie grzeje. Tu jest jakiś bidulek. Ja także dlatego za tego bidulka też się wziąłem. Oczywiście, gdzie on jest? Tutaj, gdzie się to cholerstwo schowało? Tam jest, dobra. Nie zauważyłem w każdym razie. No bywa w każdym razie życie. Kolejne dziwne manewry uchyleniowe w moim stylu. Udało się w każdym razie, żyje. To jest jakiś pozytyw. I tu się ten bidulek schował, którego postanowiłem zniszczyć. No chodź, no tutaj. Raz. Było trafienie? Nie. Uwaga, powtórka numer 2. No strzelaj, Buffalo. On strzelił, tak, ale przeleciało przede mną. No i drugie trafienie okazało się trafieniem krytycznym, niszczycielskim, mordobicie po prostu masakryczne. Tu jeszcze jedna artyleria się schowała, no to sobie ją też puknąłem. I generalnie powiem wam, że za chwilę był ten moment, w którym mi się gra skraszowała i swoją drogą ciekawe, co na to powtórka tak naprawdę. Czy też się wywali, czy to było nagrane, czy nie, no dziwne. Tu już same lekkie bunkry się zostały. Także no co ja mogę zrobić pierwszym Buffalo przeciwko lekkim bunkrom? No generalnie kamikadze nie jestem pewien, czy by się udało. To jest lekki bunkier, ale jednak bunkier. A ja sobie lecę samolotem z pierwszego tieru, który też za ciężki nie jest. No i cóż, skupiamy się na kolejnych celach. Jadka, czy też walka przeniosła się bardziej na tamten kawałek mapy. Dokładnie, lecimy sobie na wzgórze, szukamy sobie kolejnych przeciwników, podziwiamy sobie widoki, przyspieszamy sobie. Zostały się transportowce, za które się nikt nie wziął, ale które się okazały całkiem wymagającym przeciwnikiem. Uwaga, tutaj jakiś lej na dole można było obserwować, tu jest niszczyciel po lewej, a przede mną znajduje się transportowiec, na który sobie lecę. Prędkość powtórki, tu się coś zlagowało. Nie jestem pewien, czy to mnie właśnie tutaj wtedy w grze nie wywaliło. Transportowiec po lewej, transportowiec po prawej. Rozpocząłem sobie ostrzał. Czy ja tutaj zrobiłem kamikadze? Nie, jeszcze nie. Tutaj zostałem zdrowo posiepany. Skrzydło, kadłub, ale nic czarnego zdaje się, że nie było. Manewry uchyleniowe. Tu sobie leciał przeciwnik. Czy ja mu coś zdążyłem zrobić? Nie. I tak bym go nie dogonił, jednego i drugiego. Zbyt dużą prędkość miały. A nie, tutaj sobie trochę podziałałem. Uwaga, no to sobie robimy replaya. To jest Hawk swoją drogą. Bardzo złe celowanie tutaj, to się w głowie nie mieści. Jak można mieć takiego zeza? No można mieć zeza w każdym razie. Ten Hawk mi tam uciekł, stwierdziłem, że jestem i tak zdrowo posiepany, więc lecę sobie na kamikadze i transportowca udało się zdjąć, co jest istotne dla mnie. Nie, to jeszcze nie było to. To kamikadze będzie tu. O, taka mała zmyła, piłka zmyłka to była. No i mój dziubełku kochany, toniemy sobie, uwaga, powtóreczka, tak, tak. I pięknie się rozmaślił na pokładzie. Udało mi się transportowiec zdjąć. Spowodowało to fakt, że byliśmy dużo bliżej wygrania tej bitwy, mieliśmy dwukrotnie dłuższy paseczek, a to już była końcówka bitwy tak naprawdę, przyspieszę powtórkę.
Więc była szansa na to, że to wygramy. Niestety w momencie, kiedy już mi się komputer odetkał i dograłem sobie normalnie, okazało się, że przegraliśmy. No bida w każdym razie. No zdążyłem jeszcze jednego Hawka wziąć. Czy ja tym Hawkiem coś zrobiłem? Nie wiem, ale za chwilę sobie przyspieszymy tutaj. Szkoda, że tego paska tutaj na górze nie mam. Tak to nie wiadomo za bardzo, co się dzieje w tej bitwie. Takie to trochę bezpłciowe wszystko jest. Mam nadzieję, że to w jakiś sposób zostanie poprawione. Stwierdziłem, że się wezmę za tamtego transportowca jeszcze jednego. Z jednej strony fakty są takie, że wystarczyłoby mi tak naprawdę atak kamikadze i chyba byśmy to wygrali. Z drugiej strony tutaj była czajka. Stwierdziłem, kurde, mam Hawka, to jest drugi level, to raczej przetrwam atak tej czajki. No a czajka zrobiła ze mnie jesień średniowiecza po prostu. O, dokładnie, a tutaj niestety, no ja już nie zdążyłem wymanewrować go, on też mnie nie zdążył wymanewrować. No i przypadkiem niestety go zramowałem, no nie było to celowe, jak widać, ja już nie byłem w stanie nad samolotem panować, a ja się tu wbiłem efektownie. Nie, to są jacyś sojusznicy, tak? No w każdym razie tyle, jeżeli chodzi o tę bitwę. Jeżeli chodzi o moje miejsce w ostatecznym rozrachunku, to byłem sobie gdzieś tam w czołówce, czwarte czy tam piąte miejsce, chyba najwięcej celów naziemnych miałem zniszczonych. Zasadniczo bitwa była no, udana, gdyby nie fakt, że nie wiem co tak naprawdę, czy to gra, czy karta graficzna, ale powiem wam tak, że dużo graczy stwierdza problemy z War Thunderem w momencie, kiedy korzysta z programów do zgrywania. Powiem wam, że ja z War Thunderem faktem jest, że największe problemy mam wtedy, kiedy mam włączony program do nagrywania. I wtedy, kiedy mi się dzisiaj rano zdarzył ten freeze, kiedy mi się zawiesił komputer, również miałem włączony program do nagrywania, z tym, że on nic nie nagrywał, więc no, nie wiem, na jakiej zasadzie miałoby to działać, czy to dlatego się zawiesiło, czy nie, czy to był problem właśnie z tym dziwnym małym FPS-em. Tak, dokładnie tutaj w garażu miałem 12 do 15 FPS-ów i generalnie nie wiem, co było tego powodem, tak? No to dobra, w każdym razie, jeżeli chodzi o powtórkę, to jest tyle. Trochę tych nagród wpadło, chwila. Czy ja tu będę miał gdzieś w jakiejś ekonomii czy coś? Łódź latająca, no nie, generalnie nic tutaj nie ma tak naprawdę. O, czwarty level mam w Amerykańcach, także to jest plus. Czy ja mogę sobie coś ciekawego kupić? P40E1, Kitty Hawk, jak ja na niego mówię, Kitty Hawk, Kitty Hawk tak w skrócie, słodko brzmi. Także Kitty Hawka może sobie kupię. SDB3 to jest też fajny samolot, który mi się podoba. Podoba mi się z misji, które są dostępne w grze, twarda maszyna, także możliwe, że sobie ją sprawię. Całkiem nieźle uzbrojona, jeżeli chodzi oczywiście o karabiny i uzbrojenie takie podczepiane, czyli bomby i torpedy. Torpedy ty posiadasz? Pokaż mi siebie tutaj. No pokaż mi się. Ojej, nie możesz mi pokazać, czy masz torpedy. No trudno, w każdym razie przeżyjemy to jakoś. Wydaje mi się, że torpedy ma ten samolocik. Także zobaczymy sobie być może w kolejnej rozgrywce, jak się przedstawia właśnie gra Kitty Hawkiem, którego chyba zamienię na Hawka któregoś. I być może jeszcze SBD3, czyli Dauntlessa sobie sprawię. A w następnej grze, którą będziecie mieli okazję obserwować, przelecimy się, oczywiście w trybie solo, prawdopodobnie przelecimy się Niemcami, w których się dozbroiłem w końcu BFK 110C4. Samolot fajny, sympatyczny, twardy, miałem już jedną czy dwie bitwy tym samolotem. Podoba mi się maszyna.
Jest wolna dosłownie jak, nie wiem, jakbym naleśnik rzucił na wiatr i miałoby to latać, o dosłownie. Ale jest bardzo fajnie uzbrojona, bombki są podwieszane, są, także jest to samolot, który jest w stanie sporo zniszczyć, poniszczyć przeciwnika, zrobić generalnie coś przyjemnego na polu bitwy. No i to tyle, jeżeli chodzi o ten przykry w skutkach odcinek, który nie został nagrany tak, jak powinien zostać nagrany. Mam nadzieję, że w jakiś sposób uporam się z tymi problemami. Jeżeli nie, no to w ostateczności będą niestety replaye lub po prostu War Thundera będę troszeczkę rzadziej pokazywał. Jeżeli faktycznie bym miał nagrywać z powtórek, to w tym momencie będę po prostu troszeczkę częściej wrzucał World of Tanks, bo tam wiem, że to wszystko normalnie działa. Przynajmniej mam taką nadzieję, że to karta nie siada moja. Dobra, to wszystko, jeżeli chodzi o ten film. Dzięki wielkie za uwagę, dzięki wielkie za wysłuchanie. Trzymajcie się ciepło, do usłyszenia, do zobaczenia. Na razie, cześć!